Dzień dobry, nazywam się Jacek Hojan i chciałbym Państwu pokrótce opowiedzieć o początkach naszej szkoły. Ale co mnie do tego tak właściwie upoważnia? Po pierwsze, jestem synem obecnej tutaj Janiny Hojan, która pracowała w naszej szkole i uczyła w klasach młodszych. Po drugie, jestem mężem obecnie tu pracującej Katarzyny Hojan, czyli naszej pani od WF-u. No, nie mogę nie wspomnieć, że jestem też tatą Kuby, który właśnie nas filmuje, który jest absolwentem naszej szkoły. No i oczywiście nie było innego wyjścia, sam również jestem absolwentem 46. No ale chyba co najważniejsze, że jestem synem właściwie pierwszego pełnoetatowego kierownika naszej placówki. I to wszystko właśnie upoważnia mnie do przedstawienia naszej historii. Ale zanim do tego przejdziemy, Mamusia, powiedz mi, w jakich latach ty tutaj pracowałaś?
Pracowałam od 1981 do 1988 roku.
To bardzo dawno. No to nic, zapraszamy Państwa do wysłuchania naszej historii. Historia tego miejsca zaczęła się w 1960 roku, a nie wiedziałbym tego, gdyby nie mój tato, który spisał historię SP46. O początkach pisze w następujący sposób. W 1960 roku Miejska Rada Narodowa w Bydgoszczy postanowiła rozbudować osiedle zakładowe Zachem i utworzyć duży kompleks osiedla mieszkaniowego Kapuściska. Tak więc w 1961 roku na planach osiedla KAP 3, obok niskich obiektów mieszkalnych i ogródków działkowych, a na skraju lasku, pojawiła się szkoła z adresem Samotna 7. Skoro ujęto w planie budynek szkoły, Wydział Oświaty i Wychowania Miejskiej Rady Narodowej w Bydgoszczy postanowił powołać szkołę podstawową, nadając jej numer 46. Miejsce, które teraz widzicie, nie wyglądało tak zawsze. Dawniej były tu pola, pola pszenicy. Szkoła budowana była w duchu czynu społecznego i zapału, którego nie brakowało. Mój tato, kiedy pierwszy raz tu przyjechał, zobaczył nieotynkowany budynek z wielkiej płyty, bez ogrodzenia, stojący w polu, przed głównym wejściem do budynku szkoły pola orne i zamieszkałe chatki wiejskie. Dojście do szkoły od lasu pomiędzy altankami likwidowanych ogrodów przez podwórka kilku zabudowań gospodarskich, bez boiska i terenów rekreacyjnych. Nie od razu wyraził zgodę, aby zostać dyrektorem. Chciał poznać swoje ewentualne nowe miejsce pracy i zapoznać się z miejscem, gdzie przyjdzie mu pracować. Według planów budowlanych tato zorientował się, że jest to jeden z 5 budynków szkolnych, które rozstawiono w skrajnych dzielnicach miasta jako miejsce ewakuacyjne w razie zagrożenia wojennego, gdyż każda z tych szkół mogła służyć jako szpital polowy. Stąd też te wgłębienia w drzwiach do każdej sali lekcyjnej, aby było można montować drzwi wahadłowe, jak w salach szpitalnych.
I dlatego u taty pojawiły się te wątpliwości, czy przyjąć propozycję i w przyszłości stać się nie tylko dyrektorem szkoły, ale także budowniczym i ewentualnie nawet komisarzem obiektu wojennego. No ale jednak podjął się wyzwania, co oznaczało godzinny dojazd do pracy między innymi nowo wybudowaną trasą tramwajową na Kapuściska. Najważniejszymi zadaniami były starania o przyspieszenie budowy sali gimnastycznej, a zwłaszcza budynku mieszkalnego dla woźnego, wytyczone, ale w planie na za 2 lata. To nie wszystko. Pozostawało przeprowadzić jeszcze drogę obok nadal istniejących zabudowań, chociażby dlatego, aby móc organizować budowę boiska szkolnego. I na koniec należało zająć się dojściem do szkoły od strony głównej ulicy, bo szkoła wówczas miałaby adres ulica Władysława Bełzy 82, gdyż ulicę Samotną stopniowo likwidowano. Pracy nie brakowało, ale udało się. 3 marca tato protokolarnie przejął szkołę, tym samym zostając pierwszym pełnoetatowym kierownikiem szkoły podstawowej nr 46. Od tamtego czasu szkoła się zmieniała, różni patroni, kolejne pokolenia uczniów przychodziły i odchodziły. Szkoła się rozwijała i rozwija nadal. Mamy piękne boiska, kreatywne podwórko, a w cieniu drzew park kieszonkowy. Jednak duch szkoły pozostał ten sam, przepełniony dziecięcą energią i głowami otwartymi na wiedzę.